Witam Państwa, wszystkich kibiców, którzy będą dopingować nasze drużyny. I serdecznie, serdecznie cieszymy się z tego, że możemy uczestniczyć jako gmina wspólnie z Radą, z sołtysami, z pracownikami gminy. Witam serdecznie inne zespoły. Życzę miłej zabawy.
W tle widzimy to już trzeci mecz. Dyrektorzy szkół gminy Biała Podlaska kontra księża. No a ogólnie jesteśmy w Ciciborze Dużym, w hali sportowej na meczu Słodkich Serc. To już ósme spotkanie w waszej gminie, wójcie. Czym są takie spotkania? Integracyjne, ale również charytatywne. No i czy takie mecze pomagają później na co dzień?
Jak każda impreza ma charakter integracyjny, na pewno atmosfera zabawy sprzyja temu, żeby jakieś przyjaźnie, jakieś rywalizacje. Oczywiście nie zapominamy o tym, że jak zaczyna pracować adrenalina, to emocje są bardziej napięte, ale tak na poważnie cel jest szczytny. Cieszę się, że tyle drużyn w tym roku zechciało zagrać. Biletem wstępu był upominek dla potrzebujących, który będzie rozwieziony, zapakowany w paczki, rozwieziony 6 grudnia, więc myślę, że warto, dobrze się bawiąc, pomagać innym.
Były pytania od sympatyków. Dlaczego wójt nie gra dzisiaj?
No dzisiaj ja jestem trochę po chorobie, więc powiem tak, osłabiłbym drużynę, więc szkoda by była, a mam nadzieję, że powalczymy.
Jak na razie wyglądają mecze?
No interesujące emocje tutaj widać są napięte. Jakieś takie nerwowości też i w drużynach występują, ale generalnie trzeba powiedzieć, że jest dobra zabawa, fajna atmosfera i życzmy sobie, żeby tak do końca turnieju to przebiegało.
No, pracownicy Urzędu Gminy liczą na to, że jeśli wygrają dzisiejszy turniej, to dostaną podwyżki.
Nic mi o tym nie wiadomo. Ja myślę, że oni z darem serca tu przyszli, a nie w takich bardzo materialnych pobudek. <laughs>
Pani dyrektor, to już ósme spotkanie tego typu inicjatywa, tego typu wydarzenie sportowo-charytatywne. Potrzebne w gminie?
Myślę, że bardzo, a bardzo wciągające tych wszystkich, którzy przygotowują się do akcji, kiedy zbierają dary. W tym roku mieliśmy 120 wolontariuszy, którzy stali w sklepach. Dostaliśmy zezwolenie od sieci Biedronek, Domu Handlowego Ela, sklepu Biedronka, Carrefour. Również liczne akcje w klubach kultury, w pracowniach ginących zawodów. Jedną z oryginalniejszych w tym roku właśnie takich akcji to była zabawa u Maciejowej w chałupie, gdzie ci wszyscy, którzy przyszli na potańcówkę z lat 50., mieli możliwość obejrzeć spektakl obrzędowy, a później uczestniczyć w niesamowitym balu, a wejściówką były maskotki. Pozyskaliśmy bardzo, bardzo dużo, tłoczno było w Dokudowie numer 2. Cała sala była po brzegi wypełniona tymi wszystkimi, którzy się fajnie bawili, a przy okazji ten niesamowity dar serca.
I powoli co? Nadchodzi i czujemy tę atmosferę świąt.
I czujemy tą atmosferę świąt, to jest niesamowite, ponieważ już 6 wszystkie paczki trafią do naszych milusińskich z terenu gminy Biała Podlaska, a mamy już stałych odbiorców, którzy noskami przyklejonymi do szyby czekają, kiedy wreszcie ten Mikołaj przyjedzie i przywiezie paczkę. Myślę, że to jest bardzo wzruszające i wciągające tych wszystkich, którzy akcję przygotowują. A są to pracownicy Gminnego Ośrodka Kultury, są to wszyscy z zespołów śpiewaczek obrzędowych, dyrektorzy szkół, pracownicy szkół, dzieciaki ze szkół. Także coraz więcej mamy chętnych nawet i do zbierania. Musimy selekcjonować, bo wiadomo, że w sklepach jest mało miejsca, więc coraz są wymyślane różne akcje na terenach naszych szkół, też z terenu gminy, gdzie wszyscy się włączają w tą akcję, a później bardzo pięknie włączają się też i strażacy, Którzy wspólnie razem z nami rozwożą te prezenty. Jeszcze będziemy zbierać przed kościołami po mszach głównych w tym roku na terenie naszej gminy, tutaj na terenie miasta Białej Podlaskiej. Za to tym wszystkim, którzy przygotowali nam miejsca, gdzie mogliśmy zbierać te dary, mam okazję serdecznie, serdecznie podziękować.
Dariusz Plażuk, przewodniczący Rady Gminy Biała Podlaska, jednocześnie kapitan drużyny radnych i sołtysów. No dobra, panie kapitanie, trudno było zebrać drużynę?
Nie, żadnych problemów nie mieliśmy, dlatego że nasza gmina jest dość duża. Mamy bardzo dużo sołtysów, 43 sołectwa i 15 radnych, także wybieraliśmy przede wszystkim najmłodszą drużynę, żeby mogła pokazać swoje możliwości.
Drużyna mieszana, kobiety i mężczyźni.
To znaczy jest drużyna nasza specyficzna, mamy jedną kobietę, a w Radzie, w tym radnych więcej, ale jak zgłosiła nam się jedna pani sołtys, gratulacje pani Justyna Paszkiewicz z Łuchowców.
Gra w kosza?
No gra, to widać, dzisiaj pokaże swoje umiejętności na parkiecie.
Które miejsce?
No, celujemy przynajmniej w pierwszej trójce. Jak wyjdzie, zobaczymy.
Udało nam się łapnąć pierwszego z kapitanów, powoli się zjeżdżacie, Cicibór Duży, hala sportowa, mecz słodkich serc, no i rozgrywki w koszykówkę. Oczywiście zasady uproszczone, 10 minut gry. Ze mną kapitan drużyny Starostwa Powiatowego, pan Stefan Klimiuk, skarbnik powiatu. No, panie kapitanie, tak się dzisiaj do pana zwrócę. Jakie szanse drużyny pan widzi? Drużyna zbudowana z kogo, jacy zawodnicy, czy żeście trenowali wcześniej? No i sam udział w tej akcji to szczytny udział w akcji.
Tak, pomóc dzieciom przetrwać zimę, jest to bardzo szczytny udział. Drużyna składa się z zawodników całego powiatu, a więc nie tylko starostwa, ale jest i Powiatowy Urząd Pracy, jest Dom Dziecka, a więc symbolicznie gramy, a chcemy wygrać, a przede wszystkim chcemy pomóc dzieciom przetrwać zimę. Dołączamy się do tej akcji, którą również prowadzi Radio Lublin, jest inicjatorem, a jest nam bardzo miło.
Rafał Mikulski i Wojciech Wasilewski, dwóch z 9-10 zawodników drużyny Urzędu Gminy Biała Podlaska. No właśnie, czy ciężko było zebrać tą drużynę?
Bardzo ciężko trzeba. Musieliśmy czekać na hasło od pana wójta i wtedy udało nam się to jakoś zorganizować.
Kolega kręci głową.
Dyplomatycznie nic nie powiem.
Dobrze. Kto jest w drużynie? Drużyna mieszana?
Oczywiście drużyna mieszana, jest dużo kobiet w naszej drużynie.
Ćwiczyliście, trenowaliście?
Oczywiście. Znaczy, nie będę się wypowiadał, żeby przeciwnicy nie wiedzieli, nie znali naszej taktyki i ewentualnie...
A jakaś jest, tak?
Oczywiście zawsze jest.
<laughs> Jaka?
Tak więc...
Przodem puszczamy panie.
Już zdradził. Dobra, na które miejsce? Pierwsze, drugie, trzecie w końcu?
Pierwsze oczywiście od końca.
A ja wiem, to od tego zależą te podwyżki w Urzędzie Gminy.
Oczywiście wszystko i wyłącznie się wiąże.
To znaczy, <laughs> nie chcę nic mówić, ale dyplomatycznie się nie wypowiem.
Dyplomatycznie się nie wypowiem. Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękujemy również.
Ze mną ksiądz Andrzej Danieluk, kapitan drużyny, no właśnie księży. Sam udział w akcji, czym jest dla was, dla księży? Pomóż dzieciom przetrwać zimę. No i drużyna, z kogo się składa, jakie ma szanse?
Jest to bardzo dobra inicjatywa, a wszędzie tam, gdzie możemy coś zrobić dobrego, pomóc, podzielić się, chętnie bierzemy udział. A w ten sposób chyba też udowadniamy sobie, jesteśmy już w takim wieku, że jeszcze potrafimy biegać i się ruszać.
Kosz to ten, jaka to dyscyplina akurat? Czy na co dzień księża mają z tym kontakt ze sportem?
W większości przypadków tak. Trenujemy, biegamy,
Czyli utrzymujemy dobrą kondycję fizyczną.
staramy się.
Jarosław Janicki, na co dzień rzecznik Komendy Miejskiej Policji Białej Podlaskiej. Dzisiaj w drużynie Komendy Policji Bialskiej Koszykarskiej drużynie. No i zapytam właśnie, czy trudno było zebrać drużynę w Komendzie Miejskiej Policji? Czy na co dzień z koszem macie coś wspólnego? Czy trenujecie? Czy sport w życiu policjanta jest ważny?
Sport w życiu policjanta na pewno jest ważny, jednak taka szczególna, tak można by to określić, jakaś kondycja fizyczna jest w naszym fachu, że tak powiem, wymagana. My regularnie mamy testy sprawności fizycznej, więc co nieco ruszać się musimy. Natomiast na pewno nie jest to, przynajmniej nie znam żadnego profesjonalisty koszykarza w naszych szeregach. Tutaj jesteśmy co roku obecni, prawda, w czasie tej akcji Pomóż Dzieciom Przetrwać Zimę. Gramy w różne dziwne często dla nas dyscypliny typu jakiś tam hokej, prawda, koszykówka, siatkówka. Mamy drużynę, dobrą drużynę piłki nożnej. Jeździmy po różnych zawodach, turniejach, często udaje nam się osiągnąć pewne sukcesy. Natomiast z tymi egzotycznymi trochę dyscyplinami spotykamy się bardzo rzadko, raz w roku przy okazji właśnie takich turniejów. No zobaczymy, jak nam pójdzie. Dzisiaj nie występujemy z pozycji siły, że tak się wyrażę, jak to policja zawsze. Środki przymusu bezpośredniego zostawiliśmy w domu, także jedynym naszym orężem będzie tu piłka. Szanse będą równe. No zobaczymy, myślę, że bać nas się nie trzeba, bo <laughs> ani wyposażenia nie mamy ze sobą, ani tego poziomu sportowego, koszykarskiego chyba nie prezentujemy najwyższego, ale walczyć będziemy do końca.
Sławomir Adach, na co dzień dyrektor Szkoły Podstawowej w Ciciborze Dużym. To niedaleko właściwie. Tak rzut, powiem szczerze.
Gramy u siebie, gram u siebie.
No gracie u siebie, no tak, grać u siebie. Rzut beretem albo rzut piłką koszykową, niedaleko stąd. Dzisiaj gramy w meczu Słodkich Serc, piłka koszykowa i dyrektorzy szkół. Ciężko było zebrać drużynę?
Ciężko było zebrać drużynę, jednak piłka koszykowa to jest taka gra, w którą na co dzień nie gramy. Jak się spotykamy, to częściej piłka nożna albo siatkowa, a w koszykówkę rzadziej. No ale na szczęście udało nam się. Mamy nawet jedną osobę rezerwową.
Drużyna mieszana?
Drużyna mieszana jak najbardziej. Jedna kobieta, pięciu chłopców.
No i na co stawiamy?
No, stawiamy na dobrą zabawę przede wszystkim. A co będzie dalej, okaże się.
Okaże.
Wiemy, że nie jesteśmy faworytami, bo słyszeliśmy, że tutaj są drużyny, które troszeczkę częściej trenują od nas koszykówkę.
Mimo wszystko. No ale wasza hala to myślę, że i publiczność będzie z wami.
No ja mam nadzieję, że gospodarzom to ściany pomogą. <laughs>